Chodzi o miliardowe części sekundy. Arno Schroth i jego koledzy z zespołu badają, jak dokładny i niezawodny jest ten zegar atomowy, ponieważ nawet zegary atomowe nigdy nie chodzą jednakowo. Naukowcy z Oberpfaffenhofen pracują nad nową metodą synchronizowania zegarów atomowych. Pracują, ponieważ system nawigacyjny Galileo działa tylko wtedy, kiedy wszystkie zegary zainstalowane w satelitach mają jednakowe impulsy taktowe. Każdy z 30 satelitów systemu Galileo ma na pokładzie dwa różne mierniki czasu. Jednym z nich jest to urządzenie w kształcie cylindra. Mierzy ono czas drgań atomów. Atomy drgają 1,5 miliarda raza na sekundę. W ten sposób da się ustalić czas z dokładnością nanosekund. Te skrajnie małe jednostki odgrywają wielką rolę.
Die Zeitmessung ist bei allen Navigationssatellitensystemen das Kernelement.
Mierzenie czasu ma podstawowe znaczenie w działaniu wszystkich satelitów nawigacyjnych, gdyż jednostki czasu przelicza się w nich na jednostki odległości.
Denn Zeitmessungen werden in Entfernungen umgerechnet.
Stałą przeliczeniową jest tu prędkość światła, wynosząca, jak wiemy, około 300 tysięcy kilometrów na sekundę.
Die Umrechnungskonstante ist die Lichtgeschwindigkeit. Das Licht breitet sich mit etwa 300.000 Kilometer pro Sekunde aus.
Kiedy tak jak tu mamy do czynienia z błędem pomiaru czasu rzędu nanosekundy, to odpowiada on odległości 30 centymetrów.
Und wenn wir jetzt eine Nanosekunde Fehler hätten, dann würde das schon einem Entfernungsfehler von 30 Zentimeter entsprechen.
Wir sehen hier die Zeitdifferenzen zwischen einer Cäsiumuhr und einem Wasserstoffmelder.
Aby ujednolicić chód zegarów pokładowych satelitów, naukowcy muszą porównać go z chodem wzorcowego zegara na Ziemi.
Und das Ganze ist hier auch die Wasserstoffuhr zu vermessen. Und wir sehen hier die Daten. Man sieht eben hier, dass die Cäsiumuhr gegenüber dem Wasserstoffmelder besonders im Kurzzeitbereich schwankt.
Stwierdzone różnice zamienia się w poprawki przesyłane następnie satelitom, które przekazują je w postaci informacji do odbiorników systemów nawigacji satelitarnej zainstalowanych w samolotach, samochodach i innych pojazdach. Czas jest wielkością względną. Prędkość i siła ciążenia wpływają na chód zegarów, a przez to na dokładność systemów nawigacyjnych. Satelity systemu Galileo będą umieszczone na orbicie o wysokości 24 tysięcy kilometrów. Na tej wysokości siła przyciągania jest niższa niż na Ziemi, dlatego patrząc z Ziemi, zegary na orbicie chodzą szybciej. Niezwykle wysoka prędkość satelitów działa odwrotnie i spowalnia zegary.
Die relativistischen Effekte der Borduhren werden mit Hilfe der bekannten Einsteinschen Formeln bestimmt, gerechnet.
Wynikające z teorii względności skutki wpływające na chód zegarów pokładowych satelitów można bardzo łatwo obliczyć ze znanego wzoru Einsteina.
Das lässt sich sehr gut machen. Bei Galileo beträgt der relativistische Effekt 40 Mikrosekunden am Tag.
W wypadku systemu Galileo tak zwany efekt relatywistyczny wynosi 40 mikrosekund na dobę, co odpowiada dobowej odległości 12 kilometrów.
Und wenn man diese 40 Mikrosekunden in Entfernungen umrechnet, dann ergibt sich grob ein Entfernungsfehler von 12 Kilometer pro Tag.
Naukowcy muszą zatem skompensować tę różnicę. Przed startem nastawia się zegary satelitów tak, że na Ziemi chodzą wolniej, a na orbicie szybciej, w pożądanym rytmie.
Jetzt haben wir zwei Geospitzen.
Ja,
Also das sind ja verschiedene Geostationäre. Wir haben ja hier.
Welches Kabel meinst du?
Naukowcy z niemieckiego Centrum Lotnictwa i Astronautyki sprawdzają dokładność ustawienia zegarów satelitów na
Also der Kontakt schaut gut aus.
Was ist mit dem Kabel da jetzt da los?
przyrządach, pokazujących ich odchyłki od zadanych wartości. Ale nie wszystko, co wpływa na chód zegarów, da się wyliczyć z wzoru Einsteina.
Dann nimm halt das andere Kabel her und ich steck das mal an die nächste Antenne.
Przyroda niełatwo poddaje się obliczeniom. Ziemia nie jest idealną kulą, a jej pole grawitacyjne jest zmienne. Skutek? Zegary pokładowe satelitów na orbicie okołoziemskiej raz chodzą wolniej, a raz szybciej. Wahania w chodzie zegarów wynikają z elipsoidalnego kształtu orbity, po której satelity poruszają się ze zmienną szybkością.
Wie sind die skaliert?
Monachijscy specjaliści z zakresu nawigacji ustalili, że wskutek dobowych wahań w chodzie zegarów satelitów mamy do czynienia z błędem w pomiarze odległości wynoszącym 25 metrów na dobę.
Gut, man kann das jetzt skalieren, der horizontale Fehler im Vergleich zum vertikalen Fehler. Wir beobachten verschiedene Fehlerwerte drin und das wird in die A transponiert mal Wurzel wird unsere Parameter.
Na potrzeby systemu Galileo inżynierowie chcą opracować metodę, która skoryguje tę odchyłkę.
Das war so ein chaotisches System irgendwie.
Ja.
Da wird das sauber, wenn man die weglässt, diese harmonische Korrektur.
Also die, ja.
Galileo ma umożliwić określanie położenia najpierw z dokładnością do paru metrów, ale docelowo przewiduje się osiągnięcie dokładności rzędu paru centymetrów. W ten sposób można będzie na przykład sterować z kosmosu stuprocentowo bezpiecznym lądowaniem samolotów na Ziemi na ślepo, a wszystko to dzięki super dokładnym zegarom.